Witam Was serdecznie z nowej gierki, którą zacząłem grać przedwczoraj.
Nie.
To jest podruba Tower Defense, jakiego nie znam. Widzicie, mam stage 99, bo zapomniałem nagrać. Nie pomyślałem o tym. I oto moje rzeczy. Wszystko na maksa. Oprócz Rocketera. No. Więc Państwo możecie zobaczyć, jaką mam walkę w etapie 99. No, ciężko. Nie mogę tego zrobić prawie. Wiem, że mam Rocketera na levelu pierwszym. Mam 4 piekła na maksa i kilka wulkanów i takie.
Kurde, Sans jest najszybszy, ci powiem.
Ale to jest nie wiem co.
Nie, no gościu mnie nie uleczy. No nie, gościu mnie nie uleczy żaden.
Jakby co, to Kacper Gaming gra w tą grę, co poprzednio nagrałem. Kolejna przegrana. A nie, jednak...
Dobra, zabrał mnie.
Nie, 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 przegram, przegram, przegram.
Leczy mnie.
To niemożliwe, żebym wygrał. To niemożliwe.
Leczy mnie? Leczy mnie.
A może?
Jest, life, I life.
Może? Nie, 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 nie. Co jest? Co jest? Ja to zrobiłem.
Find level complete.
Czyli Kacper Gaming? Zobacz.
Aha, etap 100.
Czyli będzie gigant. Pamiętam o jakiegoś gościa. Teraz będą sami czarni i jeszcze gigant. A nie, jednak nie, nie sami czarni. Etap stuwa. O, ktoś ma 2000, ale ja widziałem na 4000.
A sobie będę może cały czas w ruchu.
Tyle muszę. Aha. Co jest? Lodowe giganty wróciły. Aha, rozumiem. Co jest? Jednak jest boss. Jednak jest boss. O kurde. On jest trudny. Ja nie wiem, czy go zrobię. Będzie dużo tych poprawek. Będę próbował to ciągle zrobić, ale nie wiem, jak to zrobić. Bo mam teraz Kacper Gaming bossa.
Ok.
Mam bossa fioletowe oko. Nie wiem, jak to zrobię.
Więc może mi pomożesz.
Dobra. Nie, ja ci nie pomogę, gościu. Z tobą nie mogę.
Ej, rzeczywiście, tutaj są wszyscy, których spotkałem, ale po jednym razie.
Co?
Nawet ci początkujący i o, patrz, to patrz na tego bossa. On ma milion HP.
Okej, a u ciebie, kurde, przecież nic nie ma miliona.
Maksymalnie teraz mam
Ale że nic nie zadaje miliona.
5000 teraz jedno zadaje piekło na levelu maksymalnym.
Aha. Mało.
To będzie trudne. Milion prób już zrobiłem i nic.
Nie mogę paść, bo lipa będzie.
Ten boss jest dla mnie nie do zrobienia. Chyba, żebym to zamienił na wulkany. Ja niedługo może to nagram. Ej, dobra.
O! Spadłem sobie.
Nagram, gdy zmieniam te karabiny, czy działka te ogniste powiem.
Ale co jest? Rewajwuję gościa.
Zamienię na wulkany. Tak będzie się nazywał tytuł. Q. Jakby ktoś się pytał, ile kosztuje Rocketer, to 3 miliony. Znaczy 30 milionów. A ten tutaj pan, ja go nazywam Inferno, to 5 milionów.
Jak?
Pozdrawiam.
Wait, what?
<sighs> Dlaczego to jest takie ciężkie? <clears throat> Siema, Bosik. Chyba coś ci oczko inaczej wygląda.
Ktoś mnie zrewajwuje?
Ty zacz na jego oko, ono jest krzywe. Ktoś się pomylił. Zobacz, co jest.
Aha.
Nie wiem, czy ktoś widzi.
Okej.
Patrzcie, jego oko jest... No.
O, etap 100 nie udało się.
To jest trudne, ja będę musiał mieć Rocketera na maksa, żeby to przejść.
A ile kosztuje pierwszy level Rocketera?
Ja już ulepszyłem na pierwszy, teraz drugi. 22 i tyle.
Aha.
Kosztowało 30 milionów jakby co.
Okej.
Chyba że kolejne piekło ulepszę na maksa. Dobra, nie, ja wolę Rocketera na maksa jednak.
Sans.
Boże. Ile można?
Oni to wygrali.
Ej, ale powiem ci, Amogus jest strasznie wolny w tej grze.
Amogus.
Sus.
Jakby co, to może kiedyś zagramy w Minecrafta na moim serwerze, albo na serwerze, który będę sponsorował.
No właśnie, jakby ktoś chciał dołączyć, link będzie...
Będzie kiedyś.
Znaczy nie link, tylko IP serwera będzie podane.
Jeżeli
Oczywiście od Aternos.
Tak.
Bo jak żeby inaczej.
Nie powiem na razie ID.
IP, a nie ID.
IP. Jeżeli się stwórcy tego serwera zgodzą, to tak, wyślę.
Też. Ikea, I like this. I like, kurde, Ikea.
Zapomniałem przez ciebie, co chciałem powiedzieć.
Okej. Okej, mi wszystko jedno. Czy coś chciałeś powiedzieć, czy nie? Tylko szkoda, że tu są dwa źródła światła, nie? Pierwsza latarka, czyli najbardziej klimatyczna, a druga latarenka.
Ty spróbuję tak.
Która kompletnie, która ledwo co daje więcej od latarki.
Spróbuję tak zrobić, może będzie taka makieta. Ej, może będzie makieta moja.
Jaka makieta?
Filmu.
To nie jest makieta, gościu, tylko okładka.
Okładka filmu. Ja bym chciał, żeby może ta było. Rakietnica, bo ja tak bardzo chcę. Proszę!
Boże, ale ludzie giną tutaj. Czy find the lever. Lever, okej.
Ja myślę, że ten odcinek będzie się nazywał Prawie ulepszyłem Rocketera na level drugi. Sorry, że nie nagrywałem początków, ale nie pomyślałem o tym, ale jak zrobię rebirfa, to może, ale w sumie mogę zacząć od etapu pierwszego.
Chwila. Czekaj.
Chwila spokoju.
No.
O, mini-boss.
Jestem głodny.
I to jak?
No nie?
W sumie to jak się gra, to nie jest się głodny.
Sam nie wiem czemu.
Ten odcinek musi jak najdłużej. I jakby co, to ja to nagrywam przed 20 o minutę. Teraz. W tej sekundzie. Jakby to się wrzuca.
Nie.
Nie no, ja muszę najpierw go ulepszyć na maksa, żebym mógł to wygrać.
Mam czas.
Ty, ja mogę ulepszyć jednak. Patrz.
Gdzie sens?
Wow! W sumie to po minigunerze się tego nie spodziewam. Zobacz.
Okej.
Podwójny, level drugi już. A 30 milionów kosztuje ulepszenie na trzeci. Okej.
A na końcu filmu pokażę, jak się nazywa ta gra. Pozdrawiam. W sumie to każda gra prawie, którą nagrywam, to ja już ją mam prawie zrobioną, maksa.
No to po co nagrywasz?
Proszę, proszę.
Dwa sansy?
Jest, jest! A teraz czas na bossa. Muszę go zrobić. Patrzcie, widzowie. Jeżeli to się nie uda, to ja kończę odcinek.
Czyli się nie uda, czyli skończysz odcinek.
Nawet jeżeli mi się uda, to skończę.
No to po co mówiłeś, że jak się nie uda, to
Dobra, ale powoli mu spada HP, ale jak będzie tutaj roketa. Czekaj, jak on ma odległość?
małą.
Zasięg, dobra, dodało mu tylko 2 plus zasięg. Strzelaj, strzelaj! Uuu. I chwila, ile on teraz zadaje? 5000 obrażeń. Ataku lepszy to on będzie lepszy od piekieł. Ty, no nawet mu schodzi te HP.
No ale i tak nie, ale nie zrobisz tego levela. Nie uda ci się na pewno.
Pozdrawiam tych, co to oglądają, naprawdę.
Co?
Wiem, że ten odcinek trwa krótko, ale tyle mogę maksymalnie nagrać. Ty, ja myślę, że jednak to mogę zrobić.
Ale ja mam gościu kampę.
Ja myślę, że to mogę zrobić.
Ale ja mam gościu kampę dobrą.
Ja to chyba zrobię. Zrobię tego bossa chyba. Nie mówcie. Nie mówcie, że ja go zrobię. Nie, proszę, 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 proszę. Ja go nie zrobię. Ja go nie zrobię.
Zrobiłeś?
Uuu!
Kurde.
Dobra, to jeszcze zobaczymy, jaki jest etap 101. Dobra, pozdrawiam!
I no teraz masz łatwo.
Ale to brakowało tylko centymetra, żebym przegrał.
No nie?
Co jest? Już mam 30 milionów. Dobra.
Aha!
Pozdrawiam bardzo.
No a to jest max level?
Tak. A teraz w następnym odcinku będziemy zbierać na drugiego Rocketera.
Mogę się założyć, że jakbyś miał tego, jakby ten Rocketer.
Wow! Jak im schodzi HP! Jak my wygramy tą falę, to pozdrawiam.
O, liwa
Ja myślę, że jednak ten film się będzie nazywał Przeszedłem trzy etapy trudne i ulepszyłem Rocketera na maksa.
O kurde. Czemu ludzie tutaj tak szybko dedają?
Ty patrz na to. Patrz na to. <laughs> Dobra.
Ale
Pozdrawiam, kończę odcinek i widzimy się może już jutro. Nagram tą drugą.